Gość Radia Vanessa.
Martyna Nowicka-Wilk, naszym gościem jest Jacek Wojciechowicz, prezydent Raciborza. Witam serdecznie, panie prezydencie.
Dzień dobry, witam Państwa, dzień dobry, panie redaktor.
Jak samopoczucie w ten deszczowy dzień, panie prezydencie?
Staram się być odporny na to, co dookoła.
To tak dookoła rozpocznę naszą rozmowę, panie prezydencie, od pytania od mieszkańca Raciborza, które trafiło na naszą skrzynkę, a dotyczy zmian przed Urzędem Miasta, a dokładnie drzew. W jakim celu stabilne, ozdobne przęsła, które chroniły drzewa, zostały wyciągnięte, zlikwidowane?
To znaczy zostały wyciągnięte też te przęsła, które, takie pokrywy, które były tam, gdzie jest zabrukowane, są te drzewa, bo chcemy te drzewa troszkę uwolnić z betonu i dać im więcej przestrzeni do życia po prostu. Oczywiście te ozdobne osłony, one trafiły do naszego zakładu i one będą wykorzystane.
A gdzie będą wykorzystane, panie prezydencie?
A to zobaczymy, to jeszcze <laughs> tego dzisiaj nie wiem.
Bo tutaj no też autor tego pytania zadał pytanie takie, że no mógłby je przygarnąć, bo to podobno bardzo drogie jest, no i tak nie warto tego wyrzucać.
Nie, no to oczywiście, że nikt tego nie wyrzuca, one będą wykorzystane tam, gdzie będą potrzebne, gdzie będą jakieś młode drzewa.
A czy nie ma obaw, że drzewa mogą się no, złamać, nie wytrzymać naporu na przykład wiatru?
Nie, one już są na tyle dojrzałe, że tutaj ci, którzy się lepiej znają od nas, stwierdzili, że spokojnie wytrzymają.
Pan prezydent więcej zmian chce wprowadzić przed raciborskim magistratem. Ma tam powstać więcej zieleni, tak? Taka zielona łąka.
Czy nie zielona łąka, tylko pas zieleni, tak jak na Staszica. Wystarczy zobaczyć na ulicy Staszica, tam był projekt, który zakładał, że zieleni będzie bardzo mało. Zmieniliśmy to, jest tam sporo zieleni, no i nie widzę powodu, dla którego tej zieleni nie miałoby być więcej na różnych innych ulicach, a szczególnie przed ratuszem.
Czy po drugiej stronie te drzewa, które jeszcze zostały osłonięte w stronę rynku, czy tam też zmiany czekają, czy tam zostały?
No na razie zajęliśmy się tą stroną i w tym roku to zrobimy jeszcze, a zobaczymy, co przyniesie przyszły rok.
Panie prezydencie, no zdanie, opinia mieszkańców jest dla pana bardzo ważna, dlatego pan bardzo prężnie działa w internecie. Wczoraj zauważyłam, że przez social media można panu zadać nawet pytanie, jak to wygląda.
No tak, ale to już robimy chyba po raz czwarty taką sesję, gdzie można zadawać pytania. Ja później w miarę możliwości oczywiście staram się na te wszystkie pytania odpowiadać. No to jest jakaś dodatkowa forma komunikacji, bo oczywiście tych form komunikacji z mieszkańcami mamy znacznie więcej. Ostatnio była sonda chociażby na temat drzew, które mają się pojawić na naszym raciborskim rynku.
Więc no myślę, że każda forma jest dobra do tego, żeby zbierać opinie i słuchać tego, co mówią mieszkańcy, bo w końcu my jesteśmy po to, żeby te głosy mieszkańców wysłuchiwać i też robić to, co mieszkańcy chcieliby zobaczyć w Raciborzu.
A mieszkańcy bardzo licznie uczestniczą w tym. W tej sondzie wzięło udział ponad 200 osób. No właśnie, 250.
250 ponad.
No to spora liczba. I jak mieszkańcy odnieśli się do tych nasadzeń, które mają być na rynku?
No muszę powiedzieć, że tutaj myśmy zaproponowali dwa rodzaje drzew, były zdjęcia, można było wybrać, które bardziej zdaniem mieszkańców pasują do właśnie, czy większe, czy mniejsze, ale też były to jakby troszkę różny rodzaj, bo jedne były takie bardziej ogrodowe, klony kuliste, natomiast drugie były przypominające bardziej takie drzewa rosnące w górę bez jakiegoś formowania.
Większe czy mniejsze?
No i tak, no i 55 do 45 wygrały te kuliste klony. Zobaczymy, jeszcze mamy inne propozycje, które też poddam pod taką sondę. Zobaczymy, jaki będzie rezultat.
A jak pytania do prezydenta, czego one dotyczą? Tak mniej więcej jakby pan prezydent mógł nakreślić.
Oj, to bardzo różnie, tak? To praktycznie
Widzę, że na bieżąco pan prezydent ma dostęp do pytań.
przekrój jakby wszystkich problemów. Pytania o Park Rot, pytania o ministra Bodnara, czemu był ministrem, pytania... No tutaj musiałbym teraz wejść, szybko zobaczyć. W każdym razie no, rzeczywiście pytań sporo, bo ostatnio chyba było około 30 pytań.
Mhm, na każde pan prezydent odpowiada?
Tak. Staramy się odpowiedzieć na wszystkie. One się czasami powtarzają, tak? Ta liczba nie musi oznaczać, że tyle będzie odpowiedzi, bo czasami zdarza się rzeczywiście, że pytania są właśnie powtarzają się, więc no proszę bardzo, tutaj są pytanie, czy w przebieralni dla niepełnosprawnych H2O można postawić kozetkę. Kiedy rozbudowa w parku ROT, kiedy planowane jest <clears throat> utwardzenie ulicy Anny.
No, czyli takie pytania dotyczące miasta.
No i takie po prostu tak.
A czy pytania dotyczące budżetu i problemów finansowych miasta też padają? Czy mieszkańców ten temat?
W tej edycji ja takich pytań tutaj nie widzę. No tu o krawężniki. Bardzo różne pytania, natomiast nie akurat o finanse akurat tutaj tych.
To ja podpytam, panie prezydencie, bo wałkujemy ten temat już od kilku tygodni, ale jaka jest obecnie kondycja miasta, oczywiście finansowa kondycja miasta?
To ja od początku mówię, że kondycja Raciborza nie jest dobra, ponieważ, tak jak powiedziałem już wielokrotnie, po pierwsze, w poprzednich latach zbyt ochoczo rozpoczynaliśmy inwestycje, nie bacząc na to, że nawet ten nasz wkład, który czasami wynosi tam 30%, 20%, 10%, no to też są konkretne pieniądze, które trzeba mieć. To nie jest tak, że jak jest dofinansowanie, to my nie musimy dać też swoich pieniędzy. No to powoduje, że ta ilość tych naszych pieniędzy, które trzeba dołożyć, no chociażby do budowy akwaparku, czy do budowy lodowiska, czy do budowy innych inwestycji, chociażby sali sportowej studziennej, no to jest kwota kilkudziesięciu milionów, blisko 80 milionów. W związku z czym nasz budżet powoli tego już nie wytrzymuje i to jest jakby jedna strona medalu. Druga strona medalu to są wydatki i dochody bieżące, no, które też zostały przez 5,5 roku poprzedniej kadencji zaniedbane, ponieważ oczywiście lepiej jest nie robić żadnych podwyżek, nie regulować tych cen, które są z różnych tytułów, wpływają do budżetu miasta, no ale to spowodowało, że tak, te dochody bieżące bardzo się obniżyły, no a wydatki każdego roku rosły, no bo pensja minimalna przecież bardzo wzrosła, więc troszkę ten budżet się przez te lata rozjechał. No i dzisiaj mamy sytuację taką, że Regionalna Izba Obrachunkowa zwróciła na to uwagę i przedstawiliśmy pewien plan naprawczy, jak można szybko dojść do tego, żebyśmy ten budżet mogli zrównoważyć. No i będziemy na pewno chcieli to robić, tym bardziej, że Regionalna Izba Obrachunkowa przyjęła te nasze wyjaśnienia i nie uchyliła tych uchwał.
Bo to dotyczy tego kredytu. 47 milionów to było sprawdzane.
No tak, to dotyczy kredytu, ale to nie dotyczy tylko kredytu, dlatego że te uchwały to były uchwały budżetowe i okołobudżetowe i one no, wzbudziły pewne wątpliwości. Funkcje, które no, miasto wypełnia wobec mieszkańców, one wszystkie są realizowane i wszystkie będą realizowane i myślę, że właśnie, że dzięki temu, że zadziałaliśmy odpowiednio wyprzedzająco, jeszcze tak jakby na ostatni moment, no to jesteśmy na dobrej drodze do tego, żebyśmy tę sytuację finansową opanowali.
Wczoraj w trakcie konferencji, która odbyła się w magistracie, powiedział pan prezydent, że no, ten kredyt jest potrzebny dla miasta, ale nie jesteście w takiej sytuacji, że bez niego miasto nie będzie funkcjonowało.
Znaczy ja mówiłem o tym, że to nie jest tak, że bo ktoś pytał, czy kiedy dostaniemy ten kredyt i czy on jest taki pilny, czy to jest taka kroplówka, która ratuje życie i tak dalej. Nie, no to nie jest taka sytuacja.
My w tym roku oczywiście ten kredyt chcemy zaciągnąć, a to nie jest kwestia, że to musi być jutro, pojutrze i tak dalej. Na razie też chcemy wynegocjować jak najlepsze warunki, najprawdopodobniej, ale tego jeszcze nie wiemy. No, <clears throat> będzie to jeden z banków państwowych. No zobaczymy zresztą, po prostu kto da lepsze warunki dla miasta, ten pewnie ten bank zostanie wybrany.
Jak jesteśmy przy finansach miasta, Paweł Jabłoński, poseł Prawa i Sprawiedliwości, zdeklarował pomoc dla miasta w Ministerstwie Finansów. Czy wierzy pan w tę pomoc?
Zrobię pani, no, <laughs> prosta sprawa. No, myślę, że po pierwsze, nawet jeśli ta deklaracja jest szczera, no to posłowi opozycji nigdy nie jest łatwo coś wywalczyć.
Dla przeciwników.
Nie nazywał przeciwnikami, no ale w każdym razie nazwijmy konkurentami politycznymi.
Mhm.
To nie jest proste, więc raczej mam ograniczoną wiarę w skuteczność tego typu działań. No, bardziej, że pan poseł z jednej strony mówi o tym, że chce nam pomagać w sytuacji, tej sytuacji finansowej, ale z drugiej strony jednym tchem przypomina parking na ulicy Kowalskiej, który ja wstrzymałem, bo to była jedna z tych inwestycji, którą jeszcze można było zatrzymać i mówi, że straciliśmy tam pieniądze do finansowania, ale już zapomina powiedzieć, że miasto musiało tam wyłożyć 8 milionów złotych, których nie mieliśmy i których dalej nie mamy, więc gdybyśmy nie wstrzymali tej budowy, no to mielibyśmy deficyt jeszcze o 8 milionów, o kolejne 8 milionów większy. Więc to pokazuje, ja przepraszam, ale to pokazuje taką pewną nieszczerość, dlatego że no z jednej strony właśnie taki płacz nad tym, jak to jest niedobra sytuacja, a z drugiej strony dlaczego pan jeszcze kolejnej inwestycji się nie podjął, właśnie takiej, która dodatkowe koszty generuje.
Czy na pismo i interwencję posła Jabłońskiego pan prezydent odpisał, odpowiedział? Bo tam chodziło o dochody i o finanse miasta, żeby to wyjaśnić dlaczego.
Każde pytanie, każde zapytanie, które dociera do prezydenta miasta, do urzędu, wymaga pisemnej odpowiedzi, więc oczywiście, że taka odpowiedź będzie udzielona.
Panie prezydencie, dlaczego poprzednia władza tak bardzo chce panu udowodnić to, że w mieście nic się nie dzieje i podkreśla to za każdym razem?
Znaczy, wie pani, no, powiem tak, właśnie skończyliśmy praktycznie budowę lodowiska, teraz trwają odbiory od 8 listopada, zapraszam wszystkich mieszkańców. Będzie takie trzydniowe otwarcie naszego lodowiska. Przypomnę, że poprzednia kadencja no, w tej sprawie to taki był symbol niemocy niejako, bo nie właściwie niekończąca się kłótnia o to lodowisko.
My w końcu to przerwaliśmy i dokończyliśmy tę budowę, więc tak jak mówię, zapraszam 8, 9, 10, 11 listopada będzie uroczyste otwarcie. I wie pani, no, dzieje się oczywiście sporo, bo to nie wszystko jest od razu widoczne po prostu na mieście. Myślę, że kolejne nasze inwestycje będą realizowane, bo są przygotowywane, a też sytuacja finansowa miasta, no oczywiście nie pozwala nam na to, żeby z takim nieograniczonym rozmachem planować różne przedsięwzięcia. Bardzo bym chciał, żeby po tych 30 latach rozmowy na temat właśnie drzew na naszym raciborskim rynku, żeby te drzewa wreszcie zaistniały, bo myślę, że 30 lat rozmowy to już wystarczy do tego, żeby podjąć jakieś konkretne decyzje w tej sprawie.
Panie prezydencie, a podsumowując projekt lodowiska, warto było? No tego jeszcze nie wiemy, bo czekamy, aż lodowisko zostanie otwarte, ale czy ta inwestycja była potrzebna tak bardzo w mieście?
Ja powiem tak, każda inwestycja jest potrzebna, pewnie. Znaczy w większości przypadków jest tak, że to, co się planuje, no pewnie by się przydało, tak jak w domu. No, tylko trzeba jeszcze pamiętać, że za to wszystko trzeba płacić. I trzeba płacić na etapie budowy, trzeba płacić również na etapie potem użytkowania, czyli to utrzymanie też obciąża budżet i też kosztuje. Więc na pewno tak bogaty program inwestycyjny, no przypomnę, były niektóre takie bezsensowne inwestycje, no, typu centrum przesiadkowe na Czarnym Placu na Ostrogu.
Centrum przesiadkowe.
No, pytam się, kto chciałby się przesiadać jadąc z Markowic na Ostrogu, żeby przyjechać na przykład na rynek, jak to można dojechać w ciągu, nie wiem, pół minuty, tak? No, komu by się chciało, jaki miałby być tego sens, tak? Więc tego typu inwestycji też nie brakowało, no ale <clears throat> to te, które realizujemy, te, które musieliśmy realizować, bo już też były zbyt daleko, jeżeli chodzi o przygotowania zaawansowane, no to oczywiście kontynuujemy i patrzymy no, z pewną troską, ale też patrzymy, żeby ten nasz budżet to wszystko wytrzymał.
To za to trzymamy kciuki, panie prezydencie, a tu musimy postawić kropkę. A naszym gościem był Jacek Wojciechowicz, prezydent Raciborza.
Bardzo dziękuję.